Powiedzmy to nasze łożysko przykładowe, no ono jest takie, wydaje się, no nic wielkiego, ale bez tego łożyska samochód nie pojedzie, pociąg również nie pojedzie, także no, jest to nieodzowny element czegoś dużego. Firma SKF na rynku światowym istnieje już ponad 100 lat, a my jako była Poznańska Fabryka Łożysk Tocznych jesteśmy w jej strukturach od 1995 roku. Produkty wytwarzane przez SKF służą ludziom na całym świecie. Są wykorzystywane w wielu, wielu dziedzinach gospodarki, między innymi w motoryzacji, w kolejnictwie, w budownictwie, no w wielu, wielu gałęziach gospodarki. Bez tego, można by nawet powiedzieć małym żartem, bez łożyska kręci się tylko ziemia, więc świadomość, że wytwarzam coś, wydaje się prostego, ale to służy do czegoś większego, które napędza, jakbym powiedział, gospodarkę, no to jestem z tego bardzo zadowolony. Wiedza, profesjonalizm, doświadczenie w mojej pracy odgrywa niebagatelną rolę. Ludziom, którzy szukają pracy stabilnej, poleciłbym SKF, dlatego że tutaj wciąż coś się dzieje, wciąż idziemy do przodu. Wciąż są takie nowe pomysły wdrażane, więc jeżeli dla kogoś chłonnego takiej wiedzy, to jest rzeczywiście dobre miejsce na ziemi. We wrześniu 2022 roku minęło 45 lat, jak podjąłem pracę w SKF. Mam w tej chwili 65 lat i nadal chcę pracować. Z perspektywy moich 45 lat w firmie widzę, że wiele rodzin pracuje w naszej firmie, a jest to chyba wynikiem, znowuż bym wrócił do tej stabilizacji, takiej dobrej atmosfery, no i takiego zaufania jeden do drugiego.